Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, jestem AqariusV, a to jest Amnesia The Dark Descent. Dzisiaj pokój gościnny, część numer double, <laughs> tfu, część numer second. Chwilowo udajemy się w rozkoszny exploring. Mamy tutaj coś, nie sądzę. Tutaj pod łóżkiem. Coś tu się rozjebało. Dobra, przeczytajmy notatkę.
3rd of July, 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, recovered Daniel after 1 hour of entrapment. This confused me greatly. I continued reading the peculiar text.
Dobre.
Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have his account confuses me greatly. If he has the orb...
Dobre, nie powiem, dobre. Crowbar. Okej. Mamy crowbar. O, na to żem czekał, na to czekałem. Nareszcie oliwa. Nareszcie, nareszcie. Dobra, tutaj poludźmy troszkę, bo widzicie, co bym pominął, widzicie co? Crowbar. I tu się przyda crowbar. Możemy... No, jewej, jewej. Jebej, dawaj, dawaj. Oh yeah. Battlefield szmato.
The key.
Hi.
Let it be here.
Aha, czyli że klucz. Szukaliśmy klucz. Nie! Kurwa! Kurwa! Uuu, ja pierdolę. Wyjebał drzwi, wyjebał drzwi, znajdzie mnie. Znajdzie mnie. Nie, zamykaj to, ty pało, Daniel. Zamykaj. On tam jest, kurwa. On tam jest. Ja jebie. Spierdalaj stąd. Słyszysz? Idzie, spierdala, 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 dobra. On spierdala. Uuu, zdupcył stąd, dobra.
O, dobre, mocne, mocne, mocne. I dreszcz przechodzi po plecach, kurwa. Dobra.
4th of July, 1839. It's done! The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow the ancient stone relic now rests on my table.
O.
Its immaculate surface.
Dobra, dobra fabuła, nie powiem. Dobrze. Ale myślę, że tam się w chuj pozmieniało z mojej ostatniej wizyty. Zobaczymy. Zgadłem? Niekoniecznie. Dobra, teraz idziemy do gabinetu. Idziemy, kurde. To też jest ciekawe. To też jest ciekawe, takie urozmaicenie. Też osobna historia. Dobra. Come on. Wyciągamy lampunię. Close this fucking door. I skrzyneczka. Krzesiwko. Czy mamy tutaj oliwę? Jesteś! Cześć. Nie. Cześć, ziomek. Co jest? Zajebiście, dobra. Nie będę się z nim bawił. Shut the fuck up. To w ogóle porozpierdalane wszystko. Masakra, nie? Dobra. Idziemy stąd. To nic tu po nas. Dobra. Tutaj nic, nic, nic. Teraz mi oliwy braknie, bez kitu.
This shouldn't be!
Co to tak mówi? Kurwa, retrospekcja nieudana. Bez kitu. Drą się.
Czy czytam, moi drodzy, czytam. <laughs> Dobre, dobre. Agrippa, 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 coś kojarzę. Nie, ale to jest epickie, w ogóle. Kto to kurwa pisał, ja się pytam. Kto to pisał? Jakiś chyba światowej sławy pisarz <clears throat> powieści typu horror. Zajebiste. Okej, dobre, naprawdę, moi drodzy. Kto to kurwa pisał? Wiem, powtarzam się, ale moim zdaniem taki światowej sławy pisarz powieści grozy. Zajebioza. Dobra. Come on. Wystraszyłem się minutnika. Dobra, moi drodzy. To było na tyle chyba. Tak więc no, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie i cześć.